Właśnie zdjąłem z półki Mazury mojej młodości Stanisława Skoczenia. To piękna, nostalgiczna ballada o Mazurach z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Autor w pierwszym sezonie pływał z bratem własnoręcznie zbudowanym kajakiem. Potem również zbudowaną samodzielnie żaglówką. Ludzi było mało, wolność wręcz pełna. Tym ciekawsze były spotkania z nielicznymi turystami. Jedna taka znajomość, później już tylko korespondencyjna, przetrwała ponad sześćdziesiąt lat. W tym krótkim czasie czterech sezonów widać było, jak Mazury stają się coraz bardziej zagospodarowane, coraz więcej ludzi chciało poznawać tajniki żeglowania. To okres czterech lat beztroskiego poznawania tej krainy jezior, jeżeli oczywiście nie liczyć troski o pieniądze na powrót do domu, do Gliwic. Ta niewielka książeczka wydana już kilka lat temu zdecydowanie godna jest polecenia wszystkim zakochanym w mazurskich szlakach. Stanisław Skoczeń, Mazury mojej młodości, wydawnictwo Stapis.